Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Moi drodzy, dzisiejszy aceranek nieco nietypowy. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym wszystkim, którzy będą słuchali tego aceranka, zadać jedno pytanie. Czy modlisz się o to, aby Ewangelia w naszym kraju, Ewangelia wśród Polaków przyprowadziła do pokuty wielu, wielu, wielu ludzi? Od razu powiem, że nie interesuje mnie teologia, którą wyznajesz. Nie interesuje mnie to, że nie wierzysz, że może coś się zmienić. Jak nie wierzysz, to się zajmij buddyzmem. Idealnie pasujesz do tej religii. Ja mówię do ludzi, którzy znają Jezusa osobiście, nie czytają o Nim, nie nauczyli się o Nim, ale znają Go osobiście. Drogi bracie, droga siostro, czy modlisz się o to, żeby Ewangelia w naszym kraju dotknęła tysiące ludzkich serc i przyprowadziła te serca do posłuszeństwa Jezusowi Chrystusowi? Jeżeli nie mamy takiego pragnienia, jeżeli nie mamy takich oczekiwań, to jesteśmy skazani na klęskę, na porażkę. Tak, niektórzy powiedzą, a Bóg i tak swoje zrobi. Czytacie jeszcze Biblię, czy już tylko teologii wierzycie? Czy Biblia nie mówi, że wiara bierze się ze słuchania? A czy Biblia nie mówi, że wtedy, kiedy nie ma głoszących, to nie ma kto usłyszeć Ewangelii i nie ma jak jej usłyszeć? Czy to nie są słowa Ewangelii, Biblii? Jeżeli tego nie rozumiecie, to nic do was nie dotrze. I niestety przykro mi to powiedzieć, ale większość ludzi, tak zwanych wierzących w Polsce, zainteresowana jest tylko końcem własnego nosa, sukcesem własnej firmy, kolejnym wyjazdem na takie czy inne wakacje, zakupem tego czy innego samochodu, troską o to, żeby być zdrowym, zadziabanym również, dodajmy. I to jest wszystko, co tych ludzi interesuje. Z takimi ludźmi nie mam nic wspólnego i nie chcę mieć. Nie dlatego, że ich nie lubię, nie znoszę, po prostu nie mam z nimi nic wspólnego. No i tyle. Proste. Zwracam się tylko do ludzi wiary dzisiaj. Bracia i siostry, nie poprzestawajmy na tym, że ktoś gdzieś się nawrócił. Nie bądźmy zadowoleni z tego, że do naszego zboru przyszło w tym roku aż 4 osoby. Nie rezygnujmy nigdy, ale stawajmy mocno w głoszeniu Słowa Bożego. Nie pozwólmy, żeby diabeł nas zniechęcił, nie pozwólmy na to, żeby nas wystraszył, ponieważ on jest przegrany i nie może już nic zrobić. To my jesteśmy zwycięzcami w Jezusie Chrystusie. Nie tylko odniosłeś zwycięstwo na krzyżu wraz z Chrystusem nad wszelką swoją słabością i niemocą, Nie tylko Chrystus wygrał dla ciebie święte życie, pokonał grzech, śmierć diabła, ale zostały otwarte drzwi do Królestwa Niebios. A list do Efezjan, rozdział 1 powiada, że możesz korzystać z wszelkich błogosławieństw Królestwa Niebios. Bądźmy więc ludźmi wiary i sięgnijmy po te błogosławieństwa wbrew sobie, wbrew swojej niewierze, wbrew myślom, które nam towarzyszą, wbrew temu, co widzimy i słyszymy, wbrew zniechęceniu. Sięgnijmy po te błogosławieństwa, naśladujmy naszego Pana, postępujmy tak, jak On postępował i nie zniechęcajmy się, bo w Jezusie Chrystusie mamy pełnię wszystkiego. Czy nie On posłał Ducha Świętego do naszych wnętrz? Czy nie jesteśmy świątyniami Ducha Świętego? Czy Bóg w nas nie zamieszkuje? Jeżeli tak jest, jeżeli w nas zamieszkuje, jeżeli w nas żyje, jeżeli jesteśmy taką mobilną świątynią Boga, to czego nam brakuje? Nic nam nie brakuje. Jesteś zwycięzcą. Jesteś tym, który z Chrystusem zwyciężył na krzyżu. Masz przed sobą cały dzień. Masz przed sobą wiele różnych decyzji, wiele spraw do załatwienia. Czy możesz je razem z Chrystusem poprowadzić? Czy musisz po swojemu? Czy spodziewasz się, że pewnych rzeczy nie da się załatwić? No to pozwól, żeby to Chrystus cię poprowadził. Może rzeczywiście pewne drzwi są zamknięte, ale innych drzwi do tej pory nie rozpoznałeś, a one istnieją i Chrystus cię przez nie przeprowadzi. Przecież my nie tylko jesteśmy zwycięzcami w dziedzinie głoszenia Ewangelii, ale w naszym codziennym życiu. Kiedy staję przed moją żoną, kiedy staję przed moim mężem, to jestem zwycięzcą nad swoim egoizmem. Potrafię kochać tego człowieka, potrafię kochać tą kobietę, potrafię być pełna miłości, bo Chrystus dał mi zwycięstwo nad swoim egoizmem. Potrafię być pełnym miłości dla swoich dzieci. Potrafię być pełny miłości dla swojej rodziny, dla swoich sąsiadów. Potrafię być pełnym miłości dla ludzi, którzy mnie nienawidzą. Potrafię. I będę oglądał, będę oglądała owoce tego w swoim codziennym życiu. Nie poddawaj się nigdy. Nie słuchaj potrzeb tego świata. Nie musisz się zgodzić z tym, co świat mówi, że jest dobre i właściwe. Żyjemy w świecie, który zwariował, oszalał, zgłupiał. My ostatni mamy mądrość, która pochodzi od Boga.
I cieszmy się tą mądrością, nawet gdyby wszyscy krzyczeli, patrząc na nas, wariat, wariat, wariat. Tak, dla Jezusa jestem wariatem. Dla Jezusa jestem nienormalny. Dla Jezusa jestem inny, bo jestem inny w Jezusie Chrystusie, bo jestem święty, bo jestem zbawiony. Nie daj sobie wmówić, że jesteś przegrany. Nie daj sobie wmówić, że nic się zrobić nie da. Nie daj sobie wmówić, że Bóg właśnie chce, żebyś był obojętny, żebyś była obojętna. A kysz z taką durną teologią, która z piekła pochodzi. My wierzymy w Boga, dla którego nie ma rzeczy niemożliwej. Nie ma. Czy wierzysz w to? Apostoł Paweł był człowiekiem, który głosił Ewangelię bez ustanku. Kamieniowano go, zamykano w więzieniu, opluwano, wyzywano wielokrotnie. Był traktowany jak wyrzutek społeczeństwa. I jestem pewien, moi drodzy, że gdyby dzisiaj był taki człowiek, to Rada Starszych tego zboru wzięłaby go na rozmówkę i powiedziałaby mu, ile jeszcze Bóg musi do ciebie przemawiać, żeby cię przekonać, że On nie chce twojej służby. Tak dzisiaj by postąpili starsi w wielu kościołach. Ale ty bądź nienormalny dla Chrystusa i nie słuchaj ludzi, którzy są tchórzami, którzy są leniami, którym się tylko podoba, aby zbijać pieniądze, aby okłamywać ludzi, aby wygodnie żyć, aby jeździć miłymi samochodami, aby być uśmiechniętymi, aby wszyscy ich szanowali, dobrze o nich mówili, aby ich zapraszano do pałaców prezydenckich, do pałaców rządowych. Zostaw tych ludzi, niech idą na śmierć. Zostaw tych ludzi. To jest ich życie, to nie jest twoje życie. Ty należysz do zwycięzców. Nie chodź w pogrzebach, ale chodź w weselu, w radości, nawet jeśli cierpisz, nawet jeśli naprawdę ponosisz konsekwencje swojej przynależności do Jezusa Chrystusa. Pamiętaj, zawsze jesteś zwycięzcą. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.